Słuchają Państwo zaledwie fragmentu audycji dostępnej na masz prawo kropka org. Zegarek pokazuje mi, że powinniśmy powoli zmierzać ku końcowi, ale muszę zapytać o jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie o działalność i funkcjonowanie ochotniczych straży pożarnych. Wiemy, że finansowane są one z budżetu gminy. Wiele jednostek w ostatnim czasie skorzystało z krajowych programów i otrzymało nowe wozy, ale co mają zrobić ci mający w remizach auta, o które <laughs> powinien się już upominać konserwator zabytków? Znajomy ochotnik opowiadał mi, że często razem z kolegami nie dojechali do pożaru ratować ludzkie mienie, życie, bo po prostu Star dwieście sześćdziesiąt sześć, rocznik osiemdziesiąty, odmówił im posłuszeństwa, mimo to, że chłopacy całe weekendy spędzają w remizie, żeby go reanimować. Co wtedy?
Takie sytuacje zdarzają się bardzo często i wiele ochotniczych straży pożarnej dysponuje sprzętem, który faktycznie powinien już być w muzeum, a nie jeździć po naszych polskich drogach, a tym bardziej jeździć do pożarów lub zdarzeń drogowych. Tutaj też rolą gminy jest próbowanie zabezpieczyć pod względem sprzętu P P O Ż lokalnych strażaków. Oni sami nie są w stanie tego zrobić. Mało tego, oni tak naprawdę do końca fizycznie być może i odpowiadają za ten sprzęt, ale za stan techniczny tego sprzętu odpowiada gmina jako jednostka organizacyjna, administracyjna na danym terenie. Pamiętajmy o tym, że ochotnicy to są ochotnicy. Oni są tam i robią to, bo tego chcą, nikt ich do tego nie przymusza. A sprzęt, którym dysponują, zależy tylko i wyłącznie od gminy.
Ale ja znam to z miliona historii, które słyszałem. Idą ochotnicy, panie burmistrzu, potrzebujemy nowe auto. On mówi, no nie mam, bo muszę nauczycielom zapłacić, bo muszę zrobić chodnik, a trzeba kupić samochód do gminy, a trzeba opłacić wiceburmistrza. Jest milion innych, milion innych wydatków, ale nie to auto, tak? No, przypominamy sobie o tym, jak ono jest bardzo potrzebne dopiero gdy, gdy coś się dzieje. Co mogą zrobić ci ochotnicy? Jak formalnie postąpić, żeby zmusić te władze samorządowe do zabezpieczenia środków w budżecie na zakup nowego sprzętu? Już nie mówię o aucie, no bo potrzebne są i rozpieraki, i innego rodzaju sprzęt, tak, do działania.
Drogi panie, metod działania zdaje się jest kilka. Oczywiście są związane z pewnym naciskiem na lokalne władze i tutaj trudno się temu dziwić, żeby było inaczej, bo bywa właśnie często tak, że te drogi, że ci nauczyciele wydaje się być czymś ważniejszym, a tak naprawdę ten samochód Jest niezbędny w momencie, kiedy jest potrzeba jego użycia, a to się zdarza, mili Państwo, niestety coraz częściej, bo czy zdarzenia drogowe, czy też pożar, tam wszędzie jest potrzeba zabezpieczenia przez straże pożarne, a zwłaszcza ochotnicze straże pożarne, bo one się pojawiają na samym początku zdarzenia.
Ucieka pan od, od odpowiedzi. Co zrobić, żeby chłopacy jechali czymś porządnym i mieli na aucie dobry sprzęt?
Już mówię. Tak jak powiedziałem, powinny być to pewne metody nacisku. Mam na myśli chociażby petycję. Nie trudno, uważam, ją zebrać wśród lokalnej społeczności, żeby zwrócić się do gospodarza o to, żeby zabezpieczyć w budżecie kolejnego na przykład roku środki finansowe na zakup takiego auta. Można złożyć wniosek do budżetu przed jego konstruowaniem, zdaje się do piętnastego września każdego roku, wniosek o to, żeby takie środki w budżecie zabezpieczyć. Można, myślę, też złożyć taki wniosek jako budżet obywatelski na terenie danej gminy, żeby takie auto zakupić. Są też programy pomocowe z budżetu państwa do tego, żeby dofinansować zakup takiego samochodu bojowego dla gmin i powiatów. To na terenie naszego kraju się dzieje, nie trzeba daleko szukać. W lokalnych gminach już pojawiły się takie nowe, nowe pojazdy, zupełnie nowe pojazdy bojowe, które będą, podejrzewam, służyć przez dwadzieścia kolejnych lat. To są metody, które mogą stosować i mieszkańcy, i mogą i sami ochotnicy też próbować w taki sposób wywierać presję, bo tu przyznaję panu rację, ten samochód jest potrzebny, jest niezbędny, ale on zawsze jest gdzieś tylko i wyłącznie z tyłu głowy.
Serdecznie dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był samorządowiec, pan Grzegorz Kordiak. Dziękuję serdecznie.
I dziękuję bardzo.